Jestem.
Jutro będziecie o piętnastej?
Ja będę.
Ja nie dam rady.
Daj mnie Paulinę do, do, do mikrofonu, to z nią pogadam, to będziesz mógł.
Chodzi o to, że jutro mam komunię.
O, późno się za to zabrałeś.
<laughs>
Michael, to było dobre.
Ale skąd wiesz, ile mam lat? Może ja na modulator modulatorze.
Przecież mam twojego Facebooka, brzydalu.
A, kurwa.
Ale to tylko Facebook.
Ta, wrzuca zdjęcie swojego dwudziestego brata. Tego najstarszego, tego co ma trzynaście lat.
No, zdjęcia, zdjęcia z gogli wrzuca na przykład.
Z Gogli.
Ej, bo ja jestem już na peronach.
A, ty zawsze byłeś szybkim chłopcem.
No, my też zaraz.
O, siema.
O Boże, wystraszyłem się, sorry.
Ej!
Jak Klimas, jak Klimas.
To kurwa, wyskoczył niczym jakiś jebany terrorysta zza winkla.
Idź, Majki, To masz, Michael, gumiaki, kurwa? Co to masz za spodnie? Za buty? Nie, buty normalne. Świecił ci, abyś miał gumiaki.
Zdrówko?
Ah, nie mam pancerza. dziewięć dziewięć piątki.
Tak.
Nic innego nie załaduję.
To to jedyną, co miałem w komorze. <laughs>
Dobra, to gdzie lecimy?
Na Szczecin.
To czemu żeś kurwa mówi, że jesteś na, na górze, a tu nagle kurwa wy się wy, wychylasz mi się niczym jakiś
Na medycz?
Tak, wczoraj.
kurwa Bear Grylls kurwa z
No jak
Tak, wczoraj.
dżungli.
wczoraj, kurwa. Ja znowu zginę na rezerwie, bo za mało informacji mówię.
Ryju jebany gównem wyskakuje i tylko wololololo.
Ale spojrzałem na ciebie, spojrzałem na ciebie i się od razu cofnąłem, bo wiedziałem, że będziesz strzelał.
Jeśli chcecie napierdalać, to co robić?
Wiedziałem po prostu. Tak wyglądałeś, kurwa.
Jest taki, ten taki podejrzany wzrok.
Wyglądałem, jakbym cię chciał zgwałcić.
<laughs>
Nie, bardziej to był wystraszony, <laughs> kurwa.
Wiesz, ja mam gruz w gaciach, ty masz kurwa pocisk w klacie.
Ja mam dziurę w klatce, <laughs> klacie, no.
Uczci uczciwy, uczciwy deal, wiesz, dupskowy wyje, klaty nie zaszyjesz tak szybko.
Dobra. Yy, gdzie idziemy?
Nie, reduktor ma zaprawę, ja mam pustaki, a ty masz gruz, no to ty patrz, gruz się robi drogę.
Już możemy, kurwa, robić. Już możemy osiedle stawiać, kurwa.
<laughs>
Normalnie kurwa bob budowniczy.
Ja w naklejeniach łażą.
To gdzie idziemy? Panowie, ja bym, ja bym na medyczny skoczył.
M T zawsze da radę.
Chodźcie na medyczny.
Na medyczny.
Tak, tak, to jest dobry pomysł.
Tak będziemy, kurwa, tu biegać.
Puśćmy pierwszego tego reduktora.
Ja jestem, ja mam pancerz już zbity, już tak mi wszystko jedno.
No, no i tak już, tak najmniejsza strata, kto by płakał.
Jest, jest, jestem, jestem pobity.
Ja już tak mi wszystko jedno.
Kto idzie pierwszy? Puśćcie tego pobitego pierwszego.
Żeby był bardziej pobity.
Ciągniemy zapałki. Nie, nie, puśćcie tego pobitego.
Ja żadnej pałki nie będę ciągnął.
To drzwi zamknął, a no.
Hej, ma.
O kurwa, ciągniemy za pałki.
No to zaraz.
Ja żadnej pałki nie ciągnę.
Tak, gdzie to?
Szachmat, skurwysyn. Taki arabski bojownik.
Michael do, dni...
Idę na górę.
Michael do dzisiaj jak słyszy o, gra... o grze w marynarza, to myśli, że to się tam chodzi o, pier...
Jestem na górze.
o pierdolenie się.
A no, tam mówiłeś, że ćwiczyłeś chyba, nie?
Co?
Mu- Ćwiczyłeś.
Mhm.
Coś tam się chwaliłeś ostatnio, że ćwiczyłeś język.
Tak, tak, tak. Pobiera, pobierałem lekcje wszystkich krów w stajni, wiesz? Czy, czy tam w oborze. Jak byś, jakbyś zobaczył, jakbyś zobaczył, jak kurwa krowa językiem potrafi wywijać, to byś, to byś, się, to byś się z kobietami nie zadawał, tylko za krowami się uganiał na pastwisku.
Michael, Michael, Michael.
Co? Co?
Ja mieszkam na wsi.
No i co z tego? To znaczy, że kurwa, że masz krowę.
Ja wiem, wiem jak krowa, kurwa, językiem potrafi wywijać. To, że kurwa, to, że je...
Brandzlowałeś się już do krowiego języka? Przyznaj się.
Ej, bo was, bo was zablokują, kurwa.
Nie, nie, ja tylko po prostu widziałem. Tylko ja to po prostu tylko widziałem.
Ja wiem, jak krowa wygląda. Reduktor. Plus, plus pięć, plus pięć do, do charyzmy.
Nie. To co zabrzmiało, to ja wiem, co potrafi krowa z językiem zrobić. To tak, aha, już Greenpeace i Discovery się tutaj patrzy na ten kanał.
Ta.
Już krowa słyszeli, zaraz jakieś C O dwa wyskoczą.
Tata psychopata rodem z świata według Bundy. Cofam się nie tylko w rozwoju, ale też i w czasie.
Michael? U.
Chodźmy na stację.
Idziemy?
Na lewo.
Tak, idziemy.
Tak, na stację, na stację.
Walenie suk, yeah.
Właśnie, w końcu coś strzelanie jakieś.
Ja zaraz dobiegnę do was, bo już się zmęczyłem.
Tata się zmęczył.
Nie nadążam za młodymi.
To było chyba na tym.
Where is fucking...
Męczą te grzyby.
Grzyby?
Biegłem w pana, wbiegłem w pana.
O, zajebiście.
Nie żyjesz?
Nie, przeżyłem, zabiłem go. Jeszcze jest jeden.
Aha.
Rzucam granat. Na stację bardziej, bo jakiś granat poleciał.
Ja mam wgląd na stację z góry.
Yy, kładę się na kamieniach, będę snajpił.
Oni są po naszej stronie.
No, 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 no.
A gdzieś przy stacji, czy gdzie?
Nie, oni są na naszej skałce.
No, no to. O kurwa.
Na naszej skałce y, kawałek jakby głębiej. Y, na samym szczycie chyba.
Michael, na samym szczycie to ja jestem w krzaku, kurwa.
Słuchaj, ja się wycofam. Teraz na pełnej kurwie się wycofuję y, i będę próbował łapać kąt z krzaka.
Ja mam na lewo jakieś, kurwa, dwadzieścia trzydzieści metrów do tego murku, gdzie płynie rzeka. Widzę cię, Michael, jesteś pode, pode mną.
Ja jestem na kamieniach snajperskich, wiecie gdzie są?
Ten przy drodze.
No, Michael, ten granat pierwszy obok ciebie wybuchł?
Tak.
Widzę go.
Gdzie jest?
Minus.
Ja tylko przycelowanie słyszałem.
Ale nie było twojego strzału. Ja też.
Twoje przycelowanie słyszałem.
Może strzelać moje, Michael. Moje, moje, no. <laughs> Dlatego ja też je słyszałem.
Oni tak jakby od strony drogi szli. Ej, co ja tak dzisiaj tutaj, kurwa, snajpię dobrze?
Kak, kak.
Celowanie, ja też. <laughs> O, o man.
Ja pierdolę. Ja! O!
O, o co chodzi?
Nie, bo ty mówisz, że...
No bo ja mówię, słyszę przycelowanie, a tata mówi, ja też. Ja on przycelowywał.
<laughs> Okej, kurwa.
Ja.
To było smart.
Dwóch ich było?
Ja nie mogę myszki chwycić, bo ja kurwa... Jak teraz chwycę myszkę, nie? To ja będę tak, tak tylko niebo, ziemia, niebo, ziemia. No, nie wiem, nie wiem, ja wbiegłem, ja wbiegłem w typa, gościu tylko tak na mnie tępym wzrokiem popatrzył i umarł.
I dwóch ich było? Czy coś tam było?
Tak, tak się odwrócił i...
Widzę typa. Dostałem!
To bo gdzieś kurwa z mostu strzelał.
To.
Dostałem zadyszki.
Najlepsze jest to, że dopiero tak trzydzieści sekund minęło i to o, uświadomiliśmy sobie, o cośmy odjebali. <laughs> I po prostu...
No tak, to tak, ja tak siedzę, kurwa, kampię na skałkach, oni nagle zaczynają się śmiać, tak w dupie, nie wiadomo dlaczego, mówię. Ostatnia rozmowa była, kurwa, trzydzieści sekund temu, a oni sobie, kurwa, się śmieją. O chuj chodzi.
Późny zapłon.
Rozumiesz to, Rysiu?
Ach, tak, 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 tak.
Ja, ja...
Znam, znam, znam ten stan y, świadomości, znam.
Dwie godziny...
Ej, to ja!
A. Na chuj, kurwa, w, he w hełmie jesteś i celujesz mi jeszcze laserem w łeb.
Mówiłem, że zakładam hełm. Złamała mi nogę. <laughs> Kurwa.
No tylko Michael.
Ale Michael, ty mnie, Michael,
No ej, gościu w hełmie celuje do ciebie z lasera.
Michael, ty mnie tyle czasu widziałeś.
Ale ty, Michael, szłeś za tym gościem od dziesięciu minut, no.
No wiem, specjalnie to zrobiłem. Specjalnie to <laughs> zrobiłem. Po złości.
Kurwa, wiedziałem. Za,
Jesus.
Celowałem w głowę.
za to, że ten hełm wziąłem, tak? Jak w głowę, jak w głowę, jak w nogę.
Celowałem w głowę. Ty wyglądasz normalnie jak ten, jak w tym metrze ten kurwa kapitan.
Reduktor, reduktor ma głowę znacznie niżej, wierz mi. Niżej byś musiał przytrzymać.
A.
<laughs>
Naprawdę? Da się? A, a,
O,
Paulina nam powiedziała.
a. Paulina opowie. Kochanie, co to ma kurwa znaczyć?
Za chwilę będzie czask patelnią. Naddźwiękowy strzał patelnią.
zaraz będzie takie... Tak.
Takie tylko boing.
Bo tam się gdzieś kampią, kurwy, na pewno.
Kampią się kurwy. Zaraz za, za ciebie wyskoczą z krzaka i da, daj za, pię- za, za sto złotych w żopu. A co za dwieście?
Kurwa, będzie tak, nie wiem.
Za dwieście wszystko.
Słyszysz, reduktor wraca z roboty czy coś, kurwa, stoją przy drodze, a reduktor, co wy tak kurwy kampicie? <laughs>
Nie kampić tu, kurwa.
I granata tam.
Granata tu, kurwa.
Gra, granata tu i koniec.
Dobra, stój, ja to klipuję.
Jezu, nie.
Dobra, nieważne. No nie, nic się nie stało, panowie, nic się nie stało. To po chuja tą czapeczkę noszę, jak on i tak we mnie strzela.
Dokładnie. Mi do tego jeszcze w gościa przycelowałem, zamiast strzelić, to mi się zwiesiło i miałem takiego kurwa freeza na, nie wiem, około sekundy. Ja pierdolę.
Ta gra, ta, ta gra tak wygląda, kurwa. Chodzisz przez pół godziny, kurwa, nie przytkniesz się ani razu, a w momencie jak naciskasz spust, spust jest, kurwa, freeze.
Ja się na chwilę wymutuję.
Tak.
Od jakiegoś czasu na tym kanale w soboty i niedzielę popołudniami pojawiają się streamy. Jeśli jesteś zainteresowany, by zobaczyć, jak wygląda granie w Tarkowa z innej perspektywy, zapraszam. Tymczasem trzymaj się ciepło, hej!